Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone.
Są cztery miary regulujące życie między ludźmi. Najpierw miara zemsty. Krew Abla będzie pomszczona siedmiokrotnie. Straszna miara. Według niej prowadzone są wszystkie wojny. Potem jest trochę łagodniej. Oko za oko, ząb za ząb. To jest miara sprawiedliwości. Według niej budowane są wszystkie więzienia. Potem jest jeszcze łagodniej. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego swego serca i z całej swojej duszy i ze wszystkich sił swoich, a bliźniego swego jak siebie samego. To jest miara miłości. I w końcu najważniejsza, ta Chrystusowa. Bądźcie miłosierni, jak miłosierny jest Ojciec wasz niebieski. Ta miara jest dokładnie dla nas i akurat na dzisiaj.